Co powinna zawierać w sobie każda solidna polisa ubezpieczeniowa? Jakie dwa elementy są kluczowe w dobrym ubezpieczeniu? O tym dowiecie się Państwo podczas tego wideo. Witam serdecznie, Tomasz Skrla, agent z misją. Często klienci pytają się mnie: Panie Tomku, co powinno być w mojej umowie, a czego nie powinno być? Jest to bardzo trudne pytanie i też staram się nie odpowiadać za decyzje klientów, ani też niczego nie sugerować. Są jednak dwa elementy, które powinny znaleźć się w każdej dobrej umowie ubezpieczenia. Pierwszym elementem jest wypłata w razie poważnego zachorowania. Mówię tutaj o takich sytuacjach jak zawał, udar i nowotwór. Dlaczego? Wszystkie statystyki mówią, że prawdopodobieństwo śmierci do 65 roku życia jest 4 razy mniejsze niż to, że poważnie zachorujemy. W Polsce, pomimo pandemii koronawirusa, to właśnie choroby serca wykańczają największą grupę Polaków. Na drugim miejscu są nowotwory. Firmy ubezpieczeniowe w Polsce wypłacają najwięcej pieniędzy za poważne zachorowania. Warto sprawdzić, czy cena tego ubezpieczenia nie będzie gwałtownie rosła w trakcie, gdy będziemy starsi, oraz czy w firmie jest mało wykluczeń odpowiedzialności, czyli sytuacji, w których nie dostaniemy odszkodowania w razie choroby. Drugim bardzo ważnym elementem jest odpowiednia suma ubezpieczenia na życie. Ubezpieczenia na życie w sytuacji śmierci naturalnej, niezależnie od miejsca i przyczyny. Większość Polaków posiada wyłącznie ubezpieczenie grupowe w pracy, gdzie jest wysoka suma ubezpieczenia, ale tylko w wyniku nieszczęśliwego wypadku, wypadku komunikacyjnym i innych wypadkach. Ta suma ubezpieczenia z tytułu śmierci naturalnej jest zwykle 5, nawet sześciokrotnie niższa. W poprzednim wideo mówiłem, że średnia suma ubezpieczenia na życie w Polsce to zaledwie 50 tysięcy. Warto zweryfikować, czy w tej umowie macie Państwo odpowiednią sumę ubezpieczenia w swojej polisie. Warto też sprawdzić, czy ubezpieczenie zadziała w sytuacji pandemii, epidemii i klęski żywiołowej, czy działa na całym świecie i czy nie ma żadnych karencji. Wszystkie firmy ubezpieczeniowe w Polsce wypłacają najwięcej pieniędzy za poważne zachorowanie i śmierć naturalną. Dziękuję serdecznie za uwagę. Tomasz Skrla, agent z misją.